Dzień dobry, dyrektor niepublicznych przedszkoli Smyk Elżbieta Trynda.
Dzień dobry, wicedyrektor niepublicznych przedszkoli Smyk Paweł Trynda. Dziś chcielibyśmy Wam przybliżyć sposób funkcjonowania naszych przedszkoli, które oprócz realizacji podstawy programowej opierają się na filozofii Planu Daltońskiego.
W naszych przedszkolach dzieci są najważniejsze.
Staramy się, aby nasi podopieczni byli samodzielni, odpowiedzialni i potrafili ze sobą współpracować.
Do każdego dziecka podchodzimy indywidualnie.
Pozwalamy im działać i dorastać we własnym tempie.
U nas to nauczyciel podąża za dzieckiem, a nie odwrotnie.
Przyszedł czas, abyście zobaczyli, jak to wygląda u nas w praktyce. Pokażemy Wam dzień z życia naszych przedszkolaków. Rodzice współpracują z przedszkolem i starają się realizować filar samodzielności Planu Daltońskiego.
Tak wygląda nasza lista obecności.
Dzieci zaznaczają obecność, przyczepiając swoje zdjęcie lub karteczkę z imieniem. Następnie nauczyciel wybiera swoich pomocników, czyli prawą i lewą rękę, którzy cały dzień będą pomagali w różnych sprawach.
Prawa i lewa ręka zaniosą ważne dokumenty do pani dyrektor.
Jeszcze przed śniadaniem dzieci w porozumieniu z nauczycielem ustalają grupowy plan dnia.
Idziemy do przedszkola, mówimy dzień dobry. Mamy czas na zabawę. Idziemy umyć ręce. Jemy śniadanie. Robimy kalendarz. Robimy zabawy taneczne. Chodzimy do toalety. Idziemy na spacer. Jemy drugi obiad. Mamy zabawę na dywanie. Przyszedł czas na śniadanie i nawet najmłodsze dzieci dobrze sobie radzą z nakryciem do stołu i posprzątanie po posiłku.
W planie daltońskim podczas zajęć dzieci często pracują w parach lub zespołach. W ten sposób poznają znaczenie filarów współpracy.
U nas również przyszedł czas na zajęcia. Utworzyliśmy grupy, które wcześniej dobrała lewa i prawa ręka. Mamy do wykonania zadania matematyczne. Czas, jaki mamy na wykonanie zadania, wyznacza nam zegar daltoński. Musimy wybrać lidera naszej grupy i to on jest odpowiedzialny za wybranie najlepszych rozwiązań.
Tarcza zegara daltońskiego podzielona jest na cztery kolory symbolizujące upływający czas. Dzieci uczą się rozumienia pojęcia czasu, planowania własnej pracy oraz zdobywają motywację do działania w wyznaczonym czasie. Zwróćcie uwagę, jak dzieci uczą się przez zabawę, a przy tym doskonale współpracują.
Po drugim śniadaniu w żłobku przyszedł czas na zabawę.
W planie dnia nie może zabraknąć chwili beztroski. W grupie starszej przyszedł czas na obowiązki. Za wykonanie poszczególnych obowiązków odpowiedzialni są dyżurni.
Przed obiadem mamy czas, żeby pobawić się, odpocząć albo zrobić zadania z naszej tablicy. To od nas zależy, które zadanie wybierzemy. Jeśli w poniedziałek piąte, to zaznaczamy czerwonym kolorem, a jeśli w czwartek trzecie, to zaznaczamy zielonym kolorem.
Jak widzicie, nauka wcale nie musi być nudna. Plan daltoński to filozofia nauczania umożliwiająca realizację podstawy programowej w sposób, który jest dla dzieci naturalny. Po obiedzie przyszedł czas na odpoczynek i czytanie bajek.
Gdy chcemy wyjść na korytarz, Jola moją przyjaciółkę Julę.
Po odpoczynku przedszkolaki mają czas na zabawy dowolne. Dzieci najbardziej lubią bawić się w kącikach na korytarzu. Zaznaczają w odpowiedni sposób, że znajdują się poza salą. Kąciki daltońskie zorganizowane poza salą pozwalają dzieciom na wykonywanie różnych aktywności. Dzieci mają do dyspozycji między innymi kącik teatralny, artystyczny, sensoryczny, piłkarzyki, gry planszowe, układanki i łamigłówki. Warto dodać, że tutaj również podczas zabawy doskonalony jest cały wachlarz umiejętności.
Po zabawie kąciki muszą być odpowiednio uporządkowane. Dzięki tego typu zadaniom dzieci ćwiczą swoją samodzielność, współpracę, odpowiedzialność i relacje zgodnie z filarami planu daltońskiego. Drodzy rodzice, tak wygląda dzień z życia naszych przedszkolaków.
Dzień aktywny, ale i bardzo owocny.
Chcemy przekazać Wam wiodącą myśl filozofii daltońskiej. Jeśli szanujemy dziecko i podążamy za jego możliwościami, to może ono zrobić więcej, niż od niego oczekujemy, a wszystko, co dziecko potrafi, nauczycielowi zrobić nie wolno. Pamiętajcie jednak, że przedszkole jest przed szkołą, a najlepsza nauka jest poprzez zabawę. Tak właśnie jest u nas. Dla naszych przedszkolaków najlepszą zabawą jest nauka. A dla nas najważniejsze jest, aby dzieci w naszym przedszkolu były szczęśliwe i bezpieczne, a w przyszłości wyrosły na dobrych ludzi.